Siemanko wszystkim. W tym roku jednemu z moich ulubionych zespołów, a mówię tu oczywiście o zespole Pidżama Porno, stuknęło trzydzieści pięć lat. I z tej okazji zespół ogłosił, że wydają nową płytę. W zasadzie można by było powiedzieć, że to jest stara płyta, ale jakby nowa, no bo nowa, ale na tym albumie znajdą się największe hity zespołu, wybrane przez przyjaciół, czyli fanów, bo tak Grabarz nazywa swoich fanów przyjaciele. I tylko jeden utwór na tej płycie jest premierowy. Płyta się będzie nazywać Pidżamówka trzydzieści pięć i tam czytałem, że jak do szesnastego września, do którejś tam godziny się zamówi tak zwany preorder, to otrzyma się płytę z autografami zespołu. Ale chciałbym wrócić do tej premierowej piosenki. No powiem wam, że zajebista jest ta piosenka. No powiem wam, że gitarki i perkusja w tym utworze są zajebiste. Najbardziej podoba mi się moment podczas refrenu. Podczas refrenu Grabarz śpiewa taki tekst. Wielki deszcz musi spaść. I potem wchodzi taka perkusja szybka. Potem znowu wielki deszcz musi spaść. Wielki deszcz musi spaść. Takie, takie szybkie uderzanie, fajne. Tak, to trochę przypomina, jakby ktoś z karabinu strzelał coś. Wiecie, o co chodzi? Że ktoś jakby strzelał z karabinu. Po prostu perkusista pidżamy uderza po prostu pałeczkami tak szybko. No świetne to jest, naprawdę. A w ogóle jak się nazywa utwór? Nie wiem, czy mówiłem, ale Pidżama Porno, utwór Buczy. Polecam, naprawdę. <clears throat> Nie wiem, czy nie odpalić dzisiaj koncertu, bo jutro chciałbym odpalić koncert Polskiej Gwiazdy, bo może wybiorę się o godzinie siedemnastej, będzie jeden z piękniejszych polskich wokali dla mnie, naprawdę. Więc może się wybiorę. Zobaczymy. Także tego. Tyle ode mnie. Posłuchajcie sobie i może koncert dzisiaj odpalę, zobaczymy.
Ale nie wiem, czy tę piosenkę bym próbował zaśpiewać, bo jeszcze jej dobrze nie znam. Ale zobaczymy. Zobaczymy, czy koncert odpalę. Śledźcie kanał. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Może dzisiaj jeszcze. I może jutro na koncercie tej gwiazdy. Także trzymajcie się. Na razie, cześć. A jeszcze jedno, bo zapomniałem. Chociaż często to mówię na swoich koncertach, ale nie każdy ogląda moje koncerty. Więc dla tych, co nie oglądają, to powiem, że moją najlepszą płytą ostatnich kilku lat, nie mówię, że najlepsza płyta dwudziestego pierwszego wieku, no aż tak to nie, ale najlepszą płytą ostatnich kilku lat jest ostatni album Pidżamy Porno, a mówię tu oczywiście o albumie Sprzedawca Jutra z dwa tysiące dziewiętnastego roku. To był album, który Pidżama Porno nagrała po piętnastu latach przerwy. Pierwszy od piętnastu lat album grupy, bo poprzedni był w dwa tysiące czwartym roku. <clears throat> I powiem wam, że bardzo mało było koncertów, w których nie byłoby jakiegoś utworu z tej płyty Sprzedawca Jutra. <clears throat> I przeważnie kończę koncert utworem Tu trzeba krzyczeć. Ostatnio nawet dokładam Żyję w kraju. To idealnie pasuje. Więc dwa utwory są. Ale był taki koncert, gdzie nie zaśpiewałem w ogóle piosenki żadnej z tej płyty. Na pewno, więc. Ale przeważnie zawsze jest. Dobra. Trzymaj ta się. I może zobaczę, odpalę czy nie. Trochę późno już jest, zobaczymy. Także tego, nara. Jak to kiedyś Grabarz powiedział, jak yy, był gościnnie yy, na koncercie zespołu T-Love Woodstock dwa tysiące cztery i tam gościnnie Grabarz zaśpiewał piosenkę z Muńkiem Outsider. <clears throat> I na końcu powiedział nara.